Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym, nowym, świątecznym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić poncz świąteczny. Co będziemy potrzebować do zrobienia świątecznego ponczu? Żurawina, miód, maliny, przyprawy korzenne, woda, jabłka, białe wino, cydr jabłkowy, sok żurawinowy i sok pomarańczowy. W opisie pod filmem znajdziecie cały przepis, dokładny cały przepis. Etap pierwszy to do miski dodajemy miód. Dosypujemy przyprawy korzenne. Dodajemy sok pomarańczowy i sok żurawinowy. Teraz to wszystko mieszamy. Teraz będę dodawał wodę, cydr jabłkowy i białe wino. Trzeba to wszystko dobrze wymieszać. Już to ładnie pachnie. Teraz dodaję trochę malin, żurawiny, jabłek i lasek cynamonu. I już prawie mamy gotowe, bo taki poncz należy włożyć do lodówki na jakieś dwadzieścia minut i po dwudziestu minutach można podawać. Poncz już jest gotowy, odstał swoje dwadzieścia minut w lodówce. Teraz czas go rozlać. Bierzemy szklaneczki, wlewamy poncz i gdy będzie jeszcze jakaś potrzeba, można go dodatkowo udekorować tym, co nam zostało. I tak ze wszystkimi szklankami.
I tak prezentują się pącze świąteczne. A jak smakują? Już sprawdzam. Bierzemy cynamon, mieszamy, wkładamy i testujemy. Przepyszne. I to jest smak rewelacyjny na święta. Musicie spróbować zrobić ten przepis u siebie w domu. Przypominam, wszystkie składniki, cała lista jest na dole pod filmem. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie robicie, i kliknijcie w dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych odcinków. Mi nie zostaje już nic innego, jak życzyć Wam wesołych świąt, smacznego i do następnego.